Witam Was w czternastym filmie z gry Ether, teraz mogę powiedzieć czternaście. Eee, jak pamiętacie, w poprzednim odcinku wykonywaliśmy to oto zadanie i nie udało mi się mm, zrobić z jednego z podpunktów. Po skończeniu filmu to węszyłem tam, ale mm, na razie nie wymyśliłem, co tam trzeba zrobić. Jakby ktoś z Was wiedział, to chętnie. Eee, jeżeli sam nie wymyślę, do tego czasu chętnie usłyszę. <laughs> Usłyszę, no napiszcie. Jeżeli w ogóle... A, dobra. Yy, w każdym razie przechodzimy do kolejnego zadania z kopalni. No to lecimy. Dobrze, winda się otworzyła chyba tak. Mamy mostek. A, tu jest. Nie straciłem. Taśma. Dobra.
The test results back. It's what we'd thought. The early stages of dementia. If we act now, there's a strong chance we can delay the onset of symptoms. I'll be honest with you. Treatment is expensive, especially without the right kind of insurance. But with the right care, there's a strong chance of you having a relatively normal life in the short term. We've had similar cases where patients have positively the right treatment being on offer.
Głos zanikł. No chyba głęboko zjechaliśmy. W lewo, prawo, prosto w lewo.
I'm going to be out of contact for a while now, but don't panic. I'll be back shortly.
Szafeczka. O, telefonik. Znaczy sekretarka.
Hey, I- I've been asking around, and I've been doing a little research. I'm not happy about this whole thing. There has to be a better way for you, for all of us. Just say the word.
O, widzicie? Do, mamy przejście do... Otworzyło nam się do dzielnicy przemysłowej. Znaczy do... Zebrałem kokardką wstążeczkę. I tutaj koniec. Chyba. To tylko tak sobie wystaje dla ozdoby.
Czym się zaraz zajmiemy? Chyba. Zobaczmy, co tu. Aha, tu nic nie ma. Przynajmniej na razie. I kolejna żarówa. O, muszę odnieść taśmę. Jak żarówa, to do lampy. Moment, oj, za blisko. Jesteśmy tu. I tu będziemy zwiedzać chyba. Aha. To sobie zapiszę. Okej. To pewnie szyfry. No niech się w każdym razie na razie świeci. Zobaczmy. Na naszym poziomie mamy... Jesteśmy... A nie, na trzysta osiemdziesiąt. To nie mamy szyfru żadnego. Miejmy nadzieję. Przynajmniej nie tutaj. Tu nas jeszcze nie było. Urządzonko. Ale zasiali do tych wstążek. Tak się nie da. Tam kolejna. Tam kolejna. Tu jest. Dobra. Mhm. Czyli czas na magnetofony. Bierzemy pierwszy z brzegu.
<sighs> I'm so glad I got to make it over this Christmas. You seem to have settled in well. What are you doing?
I'm, I'm trying to wind up this music box, but it just won't work.
Uh, that, that isn't a music box.
O!
It's a cushion.
O!
Don't be ridiculous. It's clearly a music box.
Stoję na fotelu.
Okay, well, tell me what the music box looks like.
O, co tam było? Oj, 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 oj. Zaraz się skończy.
Wooden, brown, with a ballet dancer inside, or, well, I,
Is that what... is that what you think you can see?
I don't want to talk about it anymore.
Nie wiem, co to jest.
She was here. And that matters to me. Please. Just please, go away. Leave me alone.
O, koniec. Dobra. No to idziemy zobaczyć. No wiem, że F. Zostały nam jeszcze dwa takie tajemne miejsca. A, zapomniałem, że papier trzeba zainstalować. Tu króciutko. Jest coś? Jest. Ludek.
The dock was full of boat parts and cranes, old buoys, fishermen's gear, a creepy setting in the dark. Andrew lit an old oil lamp and gave it to Rob to hold. Here, take this and tell me if you see it. We're almost there. There was an old mine entrance that hadn't been used for many years and had partially collapsed at some point, leaving only thirty yards or so still accessible. He
Dobrze. To też oczywiście bardzo ważne. Mm, to będzie trzeci, to jeszcze nie. Będziemy tam chodzić. To żeby... No nie, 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 nie. Dobra, może być, żeby cię było widać. No i to chyba wszystko. Wracajmy. Czwarty. Czwarta strona. Tu jakiś... Wygląda na jakiś automat do drążenia. Czyli co, koniec? No niemożliwe. A jakiś... Jakaś kamerka? Czy co? Znaczy projektor? Nie ma? No nie ma. Albo ja czegoś nie widzę, albo...
Gdzieś tu mogę jeszcze pójść? Tylko tu. Tam nie da rady. No dobrze, najwyżej się wrócimy. Zobaczmy. Skoro jesteśmy na poziomie... A może nie jesteśmy? A, coś się stało. Tu jest. Jak było. A, teraz jesteśmy? Czy jak? Nie wiem, co się zmieniło. Hm. No coś sobie nie radzę chyba. Nie wiem, co się porobiło. Coś pukło, stukło i nic. No dobrze. Dobrze, spróbujmy na czterysta. Zobaczymy, jaki jest kod, w razie czego na czterysta był jakiś kod. zero trzy jeden cztery. O, teraz się nam most.
Sick twice in one morning. This time it must be right.
O, kolejny. To trzeba będzie go wziąć. Najpierw jeszcze weźmiemy to. Jakaś skrzynia. Działa. Przynajmniej na razie. Projektor. Dobrze, weźmiemy najpierw człowieczka.
His hands were shaking with fear. There was no use trying to hide it. The lamp handle was rattling and the light was dancing all over the place, making it look far more scary than it actually was.
Przesada z tym człowieczkiem, prawda?
You okay? Asked Andy, trying not to laugh. What are we doing? Barked Rob. Looking for the knocker, remember? He must not be here, Andrew offered disappointedly. How do you know? Whispered Rob. 'Cause he can smell fear. If he was in here, you'd be a goner already. At that moment, three loud bangs echoed through the whole mine shaft. Oh, crap! Cried Rob.
Za długo gada.
What the hell was that? Andrew said nothing. Again, three loud bangs, followed by three more. They're getting closer!
Dobrze, koniec.
Mm. Mm. O. Tu coś czasem. To ma jakiś układ. Trzy, trzy i trzy, a tu po dwa, a tu jeden.
Stop trying so hard.
Aha.
Relax and give it time. Doctor's orders.
Hmm. Dobrze. Na razie nie wiadomo, co z tym zrobić. A tu jeszcze nie byliśmy. Te poziomy są jakby na jednym prawie... O, ale tu zagęszczenie. Tam było trudniej. Dobrze, to teraz było tu zero, trzy, jeden,
But nothing seems to work.
cztery.
Wanting something so badly that nothing else matters.
Tu jakieś tłoki. Jeden mieliśmy opuszczony, to ten. Trzeba zapamiętać. Przyjrzyjmy się temu jeszcze. Te mają jakieś obręcze. Tu jest na dole. Tu jest na dole. Tu i tu. Czyli tak jakby może kolejność. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i piąty, patrząc po wysokości. Coś tu jeszcze jest. Piec. O. No, chcę pracować, to to dobrze. No to jak to było? Wracamy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. A na dole, który mamy? Ten. A tu? Zamknięte.
Schowam tą latarkę. Mm. O, wszystko się udało zrobić. Gdzie jest ten, który mamy opuszczony? Tu. Mhm. Czyli co? Pierwszy, drugi, drugi. Ten? Trzeci. Chyba tak. Czwarty. Działa. Pamiętam, że w tej wiosce znalazłem coś, co się nazywało piston, czy coś takiego. Tak. Prototyp. Idealnie wygląda jak to.
Trying and trying for months.
A, udało się.
Screams of pain turn into cries of joy. A room silenced by the tiniest little person as the doctors hand him over for the first time.
Zajrzę jeszcze tu się otworzyło. Wiertło jakieś do drążenia. Tak, jakieś tam pewnie diamentowe. Wiertło wezmę, ale i tak będę zbierał po obejrzeniu filmu.
It's Wednesday. I sent my report off two days ago now, so we'll have to wait and see what happens there.
Smoczuś. Mały smoczuś.
I spent an hour talking with Jim today. He's a very loving son, and I think having him here for the sessions, albeit briefly, has had a marvellous influence. We were talking together about the dummy he had as a child, and how he didn't stop using one until he was almost four. Laughter can play a huge part in this treatment, and this is the first real time I've been able to put it into practice. We're really getting through.
Okej. Mm, to wiertło pasuje do tegoż tam, tej drylownicy. Jak widać potrzeba trzy, ale żeby nie nosić, to spróbuję założyć. Okej. Ale teraz mi nie uciekaj. No dobra. No to co, ja się z wami teraz żegnam. Będę zbierał co tu zostało do następnego odcinka. Cześć.